Jeśli regularnie śledzisz nasz kanał lub wydarzenia związane z astronomią, prawdopodobnie wiesz już, że nowy kosmiczny teleskop Jamesa Webba ma całkowicie zrewolucjonizować nasze spojrzenie na wszechświat. We wrześniu ubiegłego roku NASA opublikowała kolejne zdjęcie nowego superteleskopu, które wywołało spore poruszenie. Obraz przedstawia lodową planetę Neptun i jest to najlepsze zdjęcie tej fascynującej planety, jakie widzieliśmy od 30 lat. W rzeczywistości Neptun jest jedną z najmniej zbadanych i przez to najbardziej tajemniczych planet w Układzie Słonecznym. Zanim przejdziemy do niebieskiego lodowego giganta, chcielibyśmy zaprosić Cię do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów. I daj nam na koniec lubię to, jeśli spodoba Ci się ten film o najnowszych odkryciach dotyczących Neptuna. Zacznijmy od kilku faktów na temat niebieskiej planety na końcu Układu Słonecznego. Fakty o Neptunie. Neptun jest ósmą znaną planetą Układu Słonecznego widzianą ze Słońca, a od czasu, gdy Pluton został pozbawiony statusu planety w 2006 roku, również ostatnią. Pod względem średnicy Neptun jest czwartą co do wielkości, trzecią co do masy i najgęstszą planetą w Układzie Słonecznym. Ma około 17 razy większą masę od Ziemi i jest nieco masywniejszy od swojego niemal identycznego brata bliźniaka Urana. Neptun składa się głównie z gazów, płynów i lodu. Oficjalnie jest lodowym olbrzymem. Na jedną orbitę wokół Słońca Neptun potrzebuje w odległości 2,8 miliarda mil, aż 164,8 lat ziemskich. Neptun był pierwszą planetą, która została odkryta wyłącznie dzięki obliczeniom matematycznym. Galileo Galilei już w XVII wieku zauważył zjawisko niebieskie, ale pomylił Neptuna z gwiazdą. Dopiero w 1846 roku brytyjski matematyk i astronom John Couch Adams odkrył dzięki obliczeniom matematycznym, że za Uranem, odkrytym w 1781 roku, musi znajdować się jeszcze jedna planeta. Obliczenia Coucha zostały potwierdzone mniej więcej w tym samym czasie przez francuskiego astronoma Urbaina Le Verriera. Planetę po raz pierwszy zobaczył niemiecki astronom Johann Gottfried Galle. 23 września 1846 roku, patrząc na nocne niebo z obserwatorium w Berlinie, zidentyfikował Neptuna jako ósmą planetę Układu Słonecznego. Znakiem rozpoznawczym Neptuna jest jego niebieski kolor. Wynika to z osobliwego wzoru wibracji struktury molekularnej gazowego metanu, który stanowi większość struktury Neptuna. Niebieskawy kolor sprawił, że planeta zyskała miano Boga Mórz. Neptun jest jedną z najmniej zbadanych planet do tej pory. Obserwacje atmosfery planety w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat ujawniły niekiedy dramatyczne zmiany w strukturze lodowego giganta. Wywołało to wielki niepokój wśród naukowców. Mając tak mało danych o Neptunie, badacze nie wiedzieli, co zrobić z tymi obserwacjami.
Obraz Neptuna wykonany przez Jamesa Webba. Pierwsze ekscytujące obrazy Neptuna zostały dostarczone przez sondę kosmiczną Voyager w 1989 roku. Wystrzelona w 1977 roku sonda dotarła do planety po 12 latach lotu. Neptun nie był jednak celem Voyagera. Podwójna sonda Voyager została zaprojektowana tak, by przelecieć przez cały układ słoneczny, a następnie wejść w przestrzeń międzygwiezdną. To zdjęcie miało pozostać najlepszym obrazem Neptuna, jaki ludzkość miała przez ponad 30 lat. Pierwszy teleskop kosmiczny Hubble'a również dostarczył obrazów lodowego giganta, ale ich jakość była raczej przeciętna. Naukowcy tym bardziej cieszyli się na uruchomienie nowego teleskopu Jamesa Webba. We wrześniu 2022 roku zobaczyliśmy Neptuna w zupełnie nowy sposób. Webb nie tylko uchwycił najwyraźniejszy od ponad 30 lat widok pierścieni tej odległej planety, ale także jego kamery ukazały lodowego giganta w zupełnie nowym świetle. Zdjęcie zostało wykonane kamerą NIRCam, która rejestruje obiekty w zakresie bliskiej podczerwieni od 0,6 do 5 mikronów. W ten sposób Neptun nie wydaje się niebieski, lecz bardzo ciemny. Ciemne obszary to najprawdopodobniej gaz metan, który silnie pochłania światło czerwone i podczerwone. Z kolei jasne pasy i plamy to chmury lodu metanowego. Dzięki odbiciu światła słonecznego wydają się one niemal białe. Dzięki tej technice po raz pierwszy wyraźnie widać delikatny system pierścieni Neptuna. Pierścienie są znane naukowcom od dawna, ale poprzednie technologie ledwie były w stanie je zobrazować, które prawdopodobnie są zbudowane z kryształków lodu. Cienka, jasna linia okrążająca równik planety sugeruje cyrkulacje atmosferyczne. Mówiąc wprost, są to gwałtowne wiatry i burze szalejące na powierzchni Neptuna. Wcześniej znany wir na biegunie południowym jest wyraźnie widoczny na zdjęciu Jamesa Webba. Po raz pierwszy pokazano również ciągłe pasmo chmur, które otacza planetę na wyższych szerokościach geograficznych. Metody filtrowania światła pozwalają naukowcom na Ziemi określić dokładny skład gazów i innych struktur z dużej odległości. Badanie samych pierścieni, po raz pierwszy zaobserwowanych przez Voyagera 2 w 1989 roku, dostarczy nowych, ekscytujących informacji na temat lodowego giganta na końcu Układu Słonecznego. Dla astronomów jest to kamień milowy w badaniach nad Neptunem i długo oczekiwane pocieszenie dla NASA, która na razie nie ma funduszy na własną sondę na Neptunie. Wielka ciemna plama. Procesy zachodzące na powierzchni Neptuna są jedną z ostatnich wielkich tajemnic Układu Gwiezdnego. W 1989 roku Voyager 2 w czasie przelotu na południowej półkuli Neptuna odkrył tak zwaną Wielką Ciemną Plamę. To gigantyczny wir podobny do Wielkiej Czerwonej Plamy Jowisza. W 1994 roku zespół naukowców używających kosmicznego teleskopu Hubble'a wyruszył, by zbadać Wielką Ciemną Plamę bardziej szczegółowo. Ku zaskoczeniu badaczy obszar wysokiego ciśnienia wielkości Eurazji nagle zniknął.
Zamiast tego naukowcy znaleźli nową ciemną plamę na półkuli północnej. Fakt, że ta plama również zniknęła po zaledwie kilku latach, pokazał, że ogromne burze, które dominują na powierzchni Neptuna, są znacznie bardziej krótkotrwałe niż te na Jowiszu. Na jego powierzchni burza znana jako Wielka Czerwona Plama szaleje od wieków i to dokładnie w tym samym miejscu. Burze na Neptunie mogą być krótsze niż te na Jowiszu, ale jeśli chodzi o prędkość wiatru, to Neptun jest niekwestionowanym królem systemu. Jego burze osiągają niewiarygodne prędkości 1305 mil na godzinę. Dla porównania najbardziej gwałtowne cyklony tropikalne osiągają tylko około 186 mil na godzinę. Więc naprawdę nie chcesz spotkać burzy na Neptunie. Niewytłumaczalne procesy na powierzchni Neptuna. W 2020 roku naukowcy zostali wprowadzeni w zakłopotanie. Zespół badaczy z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley wykorzystał teleskop Hubble'a do zaobserwowania burzy na powierzchni Neptuna, która była szersza niż ziemski Ocean Atlantycki. Burza powstała na północnej półkuli planety. Od czasu odkrycia w 2018 roku eksperci z Berkeley co roku przyglądają się temu, co się dzieje. W 2019 roku burza zaczęła dryfować na południe, kierując się w stronę równika Neptuna, gdzie burze zwykle się rozwiewają. Jednak ku zaskoczeniu naukowców w sierpniu 2020 roku Hubble odkrył, że wir ponownie zmienił kierunek i zmierza z powrotem na północ. Chociaż Hubble śledził podobne ciemne plamy przez prawie 30 lat, to takie zachowanie atmosfery było czymś zupełnie nowym. Naukowcy nie wiedzą jeszcze, co te ruchy oznaczają, czy są to po prostu bardzo rzadkie zdarzenia, czy też niepokojące anomalie. Największa burza, jaką Hubble kiedykolwiek zaobserwował na Neptunie, miała średnicę 4600 mil. Naukowcy obserwowali jej zachowanie od 1993 roku i zauważyli, że burza kilkakrotnie znikała, być może nawet rozpraszała się, by pojawić się ponownie niedaleko miejsca, w którym zniknęła. Naukowcy chcieliby dowiedzieć się więcej o tych wydarzeniach. Jedna z teorii mówi, że burze znikają tylko powierzchownie, ale nadal szaleją w głębszych warstwach Neptuna. Od czasu do czasu wydarzenia te mogą stać się ponownie widoczne na powierzchni. Nie wiemy jeszcze, co dokładnie dzieje się w głębokich warstwach Neptuna. NASA musiałaby wysłać na niebieską planetę sondę. Podobnie jak Cassini, mogłaby ona zostać sprowadzona nad planetę po zakończeniu swojego czasu pracy. W czasie przelotu przez warstwy Neptuna naukowcy mogliby wreszcie uzyskać dane, na które tak długo czekali. To wciąż jest pomysł z tych bardzo dalekich. Jest jednak pewne, że w pewnym momencie Neptun również otrzyma swoją własną sondę. Być może NASA połączy misję do Neptuna z poszukiwaniem tajemniczej planety X, której orbita podobno znajduje się za Neptunem. Ponieważ Pluton nie jest już planetą, Neptun jest ósmą i ostatnią z głównych planet w systemie. Jednak obliczenia orbit niektórych zewnętrznych obiektów w Układzie Słonecznym dostarczyły wielu wskazówek, że za Neptunem musi znajdować się jeszcze jedna duża planeta. Planeta 9, czyli planeta X, może krążyć wokół Słońca po bardzo ekscentrycznej orbicie, tak daleko, że nie jest jeszcze widoczna z powodu słabego oświetlenia. Planeta X może krążyć tak daleko, że jej okres orbitalny wokół Słońca może wynosić nawet 1000 lat.
Teoretycznie planeta ta stałaby się widoczna dla współczesnych teleskopów dopiero za kilkaset lat. Największy księżyc Neptuna, Tryton. Na koniec przyjrzyjmy się jeszcze raz nowemu zdjęciu Jamesa Webba. Z pewnością, gdy zobaczyłeś to zdjęcie, od razu zastanawiałeś się, czym jest to piękne niebiesko-zielone światło w tle Neptuna. Cóż, mimo że to zjawisko wygląda jak jasno świecąca gwiazda, tajemnicza zielona iskierka to po prostu księżyc. Na tym zdjęciu widać 7 z 14 znanych dotąd księżyców Neptuna, a ten świecący tak jasno to Tryton. Tryton jest największym z księżyców Saturna i jest mniej więcej wielkości księżyca Ziemi. Ponieważ księżyc ten krąży wokół swojej planety po niezwykle eliptycznej orbicie, naukowcy wysunęli hipotezę, że Tryton mógł być kiedyś obiektem pasa Kuipera przechwyconym przez grawitację Neptuna. Księżyc wydaje się zielonkawy na tym zdjęciu dzięki specjalnemu filtrowaniu kolorów. Jako lodowy księżyc Tryton doskonale odbija nieliczne promienie słoneczne. Na Trytonie, podobnie jak na księżycu Jowisza Europa i Saturna Enceladus, zaobserwowano lodowy wulkanizm. Pod lodową skorupą Księżyca prawdopodobnie znajduje się nawet płynny ocean. Sonda na Neptunie miałaby więc naprawdę wiele do odkrycia w tej części Układu Słonecznego. Do tego czasu jesteśmy ciekawi, jakimi nowymi obserwacjami zaskoczy nas teleskop Jamesa Webba. Pewne jest, że naukowcy będą teraz regularnie przyglądać się Neptunowi za pomocą nowego teleskopu. Jeśli pojawią się jakieś ekscytujące odkrycia, na pewno dowiesz się o tym tutaj. Na koniec zostaw nam komentarz i powiedz, co sądzisz o najnowszych odkryciach wokół Neptuna i fascynującym zdjęciu z teleskopu Jamesa Webba. Cieszymy się, że dołączyłeś do nas i nas oglądałeś. Do zobaczenia następnym razem w TheSimplySpace.